Witajcie przyjaciele, witam Was w kolejnym, dwunastym już odcinku naszego cyklu. Cyklu, który nosi tytuł Prawda jest jedna. Przypomnę może to, co powtarzam za każdym razem. Jakby celem, celem tego cyklu jest udzielenie zwięzłych, takich treściwych odpowiedzi na bardzo ważne pytania dotyczące codziennego funkcjonowania i, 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 i życia, życia człowieka. Celem tego cyklu nie jest przedstawianie rozbudowanego nauczania. W tym zakresie zachęcam i odsyłam Was wszystkich do szeregu nauczań, które są dostępne w ramach naszej Federacji Apostolskiej, to jest Kościoła Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży. Te odcinki, ten cykl, te prawdziwe odpowiedzi tutaj na te pytania, one powinny dać Wam pewien grunt do tego, na czym poszerzać dalej te, te, te informacje. Tak powinny stanowić pewną też inspirację do tego, żeby zgłębiać ten temat. Jeśli więc nurtuje Cię jakaś kwestia, potrzebujesz prawidłowej, kierunkowej odpowiedzi na ważne pytanie, to ten cykl jest dla Ciebie. On udzieli Ci odpowiedzi, tak? Ale następnie zgłębiaj to dalej w ramach, w ramach nauczań dostępnych w naszej Federacji Apostolskiej. Przyjaciele, w dniu dzisiejszym przyszła kolej na odpowiedź na bardzo ważne pytanie, tak? Pytanie, co to jest Kościół? Czym on w ogóle jest? Co to, co to jest, skąd to się wzięło? Tak naprawdę nie ma chyba w naszym kraju człowieka, który nie jest przyzwyczajony, nie przywykł do jakiegoś określenia dotyczącego Kościoła. Wielu z nas zostało ukształtowanych w takim myśleniu, że Kościołem jest jakiś budynek, tak zwany budynek sakralny, do którego się wchodzi z poważną, smutną miną, spuszczoną głową, tak? I, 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 i to jest coś, co, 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 jest, co, co, co jest Kościołem. Tak? A więc dzisiaj, przyjaciele, tak, tak naprawdę nadchodzi ten czas, tak, aby uwolnić jakby prawdę w tym temacie. Czym Kościół jest? Przyjaciele, będę bazował na słowie, będę bazował na Ewangelii Mateusza, na szesnastym rozdziale, wersety trzynaście osiemnaście. A gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni rzekli: jedni uważają Cię za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza. Widzimy więc, że w tych czasach, kiedy Jezus chodził w ciele po ziemi, tak naprawdę wzbudzał On już wtedy bardzo mocne kontrowersje.
Bardzo mocne podziały. Ludzie widzieli masę znaków i cudów, widzieli masę przejawów mocy, przejawy miłości, tak? I próbowali w jakiś sposób zaszufladkować go. Zaszufladkować go, tak, kim on jest, tak? Jedni mówili, że właśnie Jan Chrzciciel, inni Eliasz, inni, inni Jeremiasz, tak? I Jezus pyta ich, pyta ich jakby, jak, jak to widzicie, czy w ogóle dostrzegacie to? Dostrzegacie to, że ludzie są w ogóle podzieleni w tym obszarze, tak? I jak oni mu tak udzielają takiej odpowiedzi, to Jezus mówi do nich, a wy za kogo mnie uważacie? Jesteście przy mnie tak blisko. Żyjecie ze mną, obserwujecie mnie, doświadczacie wiele rzeczy. A za kogo mnie uważacie? I w tym momencie Szymon Piotr odpowiada, Tyś jest Chrystus. Tyś jest Mesjasz. Ty jesteś Syn Boga żywego. To Ty jesteś Zbawicielem. To Ty jesteś ratunkiem, naszym wybawicielem, naszym zbawieniem. Tak. I Jezus odpowiada mu, błogosławiony jesteś Piotrze, tak? Bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Widzimy tutaj, że Piotr, tak? Ma objawienie z nieba. Objawienie z nieba, ponadnaturalną informację, tak? Która odkrywa całą jakby istotę, że Jezus jest Chrystusem, że Jezus to jest Syn Boga żywego, czyli Jezus to jest Bóg, który schodzi na ziemię w ciele, wyrzeka się bóstwa, rodzi się jako człowiek, ale po to, aby być wybawieniem dla ludzkości, aby być ratunkiem, ratunkiem dla, e, dla ludzkości. I teraz padają pewne kluczowe słowa, które są bardzo spłycone w wielu miejscach. Jezus kontynuuje swoją wypowiedź. A ja ci powiadam, tak, że ty się Piotr, że... I teraz i na tej opoce, na tej skale, na tym fundamencie, na tym objawieniu, że ja jestem Chrystusem, że ja jestem Zbawicielem świata, że ja jestem Mesjaszem, że ja jestem ratunkiem, tak? Na tym objawieniu, którego, które przed chwilą, tak, stało się twoim udziałem, tak, które, które przeszło przez ciebie. Na tym objawieniu zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne nie przemogą go. I teraz, przyjaciele, chcę pokazać kilka takich rzeczy, że po pierwsze więc Kościół został, został zbudowany na objawieniu z nieba, na czymś ponadnaturalnym, tak? Dlatego jest tak dużo niezrozumienia w tym temacie, tak? Dlatego jest tak dużo instytucjonalizmu i intelektualizmu, bo Ludzie nieznający Chrystusa, ludzie nienarodzeni z Bożego Ducha, ludzie martwi, martwi duchowo, tak? Nie, sam nie żyjący w ogóle blisko e, z Bogiem, chcą tłumaczyć, czym jest Kościół, ale oni nie mogą tego wytłumaczyć. Nie mogą tego wytłumaczyć, bo skoro ich duch jest obumarły, nie są narodzeni z Bożego Ducha, tak? To oni nie są w stanie jakby poruszać się w kwestii w ogóle objawień Bożych. To jest dla nich niemożliwe, bo Kościół to jest objawienie z nieba. Dlatego jest tak wiele intelektualnych skrętów w tym temacie. Dlatego ten cały kierunek, tak, który został niby zbudowany, że to nie na objawieniu, że, Je, że Jezus jest Chrystusem, tylko zostało to łączone z Piotrem w taki intelektualny sposób, że dobrze, to Piotrze, co ty pójdziesz, co ty zrobisz, co ty zbudujesz, nieważne, czy ty będziesz działał zgodnie z prawdą, działał zgodnie ze słowem, ale to tak, na tobie zbuduję mój Kościół. I co? I powstał instytucjonalizm. Powstały organizacje, które zaczęły nazywać się kościołami, jakby uzurpować sobie do tego, do tego władzę. Ale to, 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 to pierwsza rzecz, którą widzimy, że tak naprawdę ludzie martwi duchowo nie są w stanie powiedzieć, czym jest Kościół. Mogą przyjąć wszelkie mądre definicje tego świata. Nie są w stanie tego zrobić, bo ta, nazwijmy to w cudzysłowie, organ, ta ich kluczowa część, odpowiedzialna w ogóle za, za połączenie z Bogiem, za przyjmowanie e, jakby objawień z nieba, czyli ich duch jest, jest martwy duchowo, więc mogą to zrobić tylko poprzez swoją duszę, poprzez swój intelekt i to jest fałszywe. Po drugie, widzimy więc, przyjaciele, że podstawą i istotą działania Kościoła jest to, że Jezus jest Chrystusem, że Jezus jest Zbawicielem, że Jezus jest mes- Mesjaszem. I teraz, przyjaciele, to, co jest bardzo ważne, na co chcę dzisiaj położyć nacisk. Pomimo nazw, nie jest Kościołem to, co działa tak naprawdę w duchu Antychrysta. To słowa Jezusa zawierają ogromną głębię na tym objawieniu, że ja jestem Chrystusem, czyli że ja jestem absolutnie wystarczający każdy, każdemu człowiekowi do wszystkiego, co jest mu potrzebne do życia i do pobożności. Ja, ja jestem ratunkiem, ja jestem Zbawicielem, mówi Jezus. Ja. Jest pełnia życia, pełnia boskości we mnie. Ja jestem wystarczający. I teraz, przyjaciele, mamy coś, co nazywa się Kościołem i mówi tak. Tak. Jezus mo, może uzdrawiać, ale nie z każdej choroby.
Te słowa przeczą Jezusowi. Przeczą temu, że w Jego ranach i sińcach jest uzdrowienie. Przeczą wymiany krzyżo- przeczą wymianie krzyżowej. Te słowa, tak, nie wynikają z objawienia, że Jezus jest Chrystusem. Jest tylko czymś podobnym, jakimś substytutem dla wybranych. Ale nie jest Chrystusem. Te słowa są wypowiedziane w duchu antychrysta. Bo jeśli coś nie jest Chrystusowe, to jest antychrystyczne. Nie oparte na Chrystusie w centrum. I teraz mamy z jednej strony instytucjonalizm jako jeden ruch, z drugiej strony mamy, nazwijmy to, protestantyzm, z którego wynika tak, jak ktoś powiedział, Jezus jest moim Panem, on się staje generalnie Kościołem. Kościołem stajesz się wtedy, kiedy żyjesz całym swoim życiem, tak? Posłuszny prawdzie, na tym przeświadczeniu, że Jezus jest Chrystusem, jest absolutnie wystarczającym ratunkiem i odpowiedzią Boga dla ciebie w każdej sferze działania. Nie możesz więc chorować, tak? Nie możesz więc być biedny, bo to się nie mieści w Chrystusowości, to się mieści w antychrystusowości. To nie jest, to nie jest Kościół. To nie jest Kościół. Duch Chrystusowy mówi, przyszedłem na ziemię, aby uwolnić ludzi od grzechu i od wszelkich konsekwencji grzechu. Wziąłem na siebie winę i karę za każdy twój grzech. A duch antychrystyczny powie w tak zwanym Kościele, pięknie opakowanym i ubranym na zewnątrz i od wewnątrz, powie, no wiesz, ale możesz popełnić grzechy śmiertelne. To nie jest Chrystusowe. Takie słowa nie wynikają z objawienia, że Jezus jest Chrystusem, że jest Zbawicielem, ratunkiem dla wszystkich i na wszystko, dla każdego człowieka, od wszystkiego. Jezus jest wystarczający, wystarczający. Przyjaciele, z tym się trzeba obudzić, z tym trzeba funkcjonować, bo przechodzimy do trzeciej bardzo ważnej rzeczy, która tu zostaje powiedziana przez Jezusa, tak? Że to prawdziwego Kościoła działającego na objawieniu, że Jezus jest Chrystusem i jakby tej całej rzeczywistości, która za tym stoi, czyli pójście na krzyż, wymiany krzyżowej, Jego śmierci, Jego zmartwychwstania, Jego w niebo wstąpienia, tak? To, to, to właśnie kiedy w ten sposób żyjesz, kiedy w to wierzysz, kiedy jesteś na tym ugruntowany, tak? To jesteś, właśnie jest wtedy stajesz się Kościołem i bramy piekielne cię nie przemogą. Ale przyjaciele, ja w praktyce już abstrahując od tego nurtu i, i tych trendów wszystkich instytucjonalnych, no te od, od razu odrzuciliśmy, tak? One w ogóle nie mają nic wspólnego jakby z tym objawieniem, jakby Jezu, e, z tymi słowami Jezusa i z objawieniem, że Jezus jest Chrystusem. Ale teraz, kiedy, kiedy idziemy w tą drugą stronę, mamy ludzi, którzy żyją jak chcą. Są nieposłuszni prawdzie. Siedzą po uszy w kompromisach. Siedzą po uszy w grzechach.
Zrozum, możesz krzyczeć, tak? Bramy piekielne mnie nie przemogą. Jak właśnie, jakby doświadczasz piekła w swoim życiu. Jeśli narodziłeś się na nowo z Bożego Ducha, jedna rzecz jest pewna, tak? Kiedy zakończy się to, co na dziś, to, to nazywa się dzisiaj, tak? Ty na pewno będziesz obywatelem nieba. To ci wywalczył Jezus. To masz pewne. Ale w życiu tutaj na ziemi, jeśli nie będziesz żył zgodnie z prawidłami Bożymi, jeśli nie będziesz żył realnie na objawieniu, że Jezus jest Chrystusem, to bramy piekielne będą cię przemagały na poszczególnych odcinkach. Pomimo, że diabeł został pokonany. Pokonany. I nie ma władzy nad tobą. To jeśli ty jednak świadomie odchodzisz od tej całej istoty Jezusa, Chrystusowości, Jego myśli, poglądów, dokonań, jeśli nie żyjesz w taki sam sposób, tak? To to słowo nie dotyczy ciebie, bo Kościół żyje non-stop na przeświadczeniu, że Jezus jest Chrystusem. To nie jest tylko regułka, że jak ktoś cię zapyta, co jest Kościół, ja jestem Kościołem, bo narodziłem się z Bożego Ducha, ja, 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 ja jestem Kościołem. Nie. Jeśli jesteś koś- Kościołem, jesteś wtedy, kiedy jesteś przesiąknięty tym, że w Chrystusie jest ratunek dla ludzkości, że żyjesz zgodnie z tym Chrystusem, zgodnie z Jego informacjami, wskazówkami, wskazówkami, Jego drogowskazem. Przyjaciele, w Biblii jest powiedziane w jednym z miejsc, tam do Tymoteusza, że Kościół jest filarem i podwaliną prawdy. I to jest często wypaczane. Ja jestem Kościół, więc ja jestem prawda, macie mnie słuchać. Nie. Ten prawdziwy Kościół, ta istota, ta głębia, ten Kościół, o którym mówi tutaj Jezus, tak? Kościół, on jest zespolony z prawdą, a Jezus to prawda. On jest zespolony. Więc każda myśl Jezusa to myśl Kościoła. Każde zachowanie Jezusa, tak, jest spójne z zachowaniem Kościoła. Tu nie ma jakiegokolwiek rozjazdu, to to jest Kościół. Czyli dowiadujesz się, co mówił, jaki miał pogląd Jezus w danym temacie, tak? Zgadzasz się z nim, uznajesz, że jest to twój pogląd i od tej pory zaczynasz mówić w ten sposób i żyć dokładnie w ten sposób, tak? Przyjmujesz przez wiarę, że to jest rozwiązanie, że to jest prawda. Przyjmujesz to, zgadzasz się z tym, jesteś temu posłuszny, podporządkowujesz swoje życie i jesteś Kościołem, zwycięskim Kościołem, filarem i podwaliną prawdy, której bramy piekielne nigdy, nigdy nie przemogą. Przyjaciele, i to jest kluczowa informacja. Bez tego dalsze rozważania, czym jest Kościół, nie mają najmniejszego sensu. Bo wiele tak zwanego Kościoła nie jest Kościołem, jest poza Kościołem. W jednym z listów, tak, w objawieniu Jana czytamy, Że Jezus mówi, mam ci za złe, że masz imię, że żyjesz, ale jesteś martwy. Jesteś martwy. Nazwałeś się jakoś, ale to nie ma znaczenia. Jesteś martwy. Jesteś martwy. I teraz, przyjaciele, wychodząc z tego dalej, można jakby rozpatrywać, czym Kościół jest. Już Biblia, kiedy się posługuje w pozostałych zakresach słowem Kościół, bardzo często odnosi się do pewnej już społeczności lokalnej, tak? I tam padają wtedy jakby jasne informacje, tak? Z całości Pism, że Kościół, tak? Z jednej strony stanowi rodzinę, stanowi dom. Ci ludzie właśnie, wierzący, zbudowani na tym objawieniu, że Jezus jest Chrystusem, to oni zaczynają stanowić prawdziwą nie rodzinę. Nie przyszywaną rodzinę, nie rodzinę drugiej kategorii, tylko są rodziną i domem, domem, jako nowe duchowe stworzenia. A z drugiej strony stanowią oni duchową armię. Duchową armię tutaj na ziemi. Duchową armię, tak. Posiadają władzę od momentu przyjęcia chrztu Ducha Świętego. Posiadają też moc, zdolności, tak, potęgę, siłę i możliwości Boga samego, tak, do tego, żeby w imieniu Jezusa tutaj też poselstwo sprawowali i, i byli Jego świadkami. Nie będę tego dzisiaj bardziej rozwijał, tak? Natomiast te trzy elementy, one są ze sobą spójne i je zawsze należy rozpatrywać łącznie, jeśli mówimy o jakby w ogóle o Kościele. Natomiast punkt jeden jest kluczowy. Kościół powstał na, na, jako objawienie z nieba. Objawienie z nieba. Na obie, on jest, dotyczy tego właśnie objawienia, że Jezus jest Chrystusem. Nie można mówić, że Jezus jest Chrystusem, tak wierzę to, ale mam inne poglądy niż Jezus. Ale do końca się z tym nie, nie, się z tym nie zgadzam. Nie. Nie. To jest punkt wyjścia. I teraz to coś, co powstaje z tego, tak? Ci ludzie, którzy są tym przesiąknięci, którzy tym żyją, tak? Zaczynają w danym miejscu, w danej przestrzeni, tak? W danej koniunkcji też jakby duchowej, środowiskowej, tak? Zaczynają tworzyć, tak? Z jednej strony armię, a z drugiej strony rodzinę, dom duchowy. Będziemy o tym mówili jeszcze jakby w kolejnych odcinkach, kiedy będziemy przyglądali się na jakby poszczególne elementy, ale dzisiaj, jeśli miałeś jakiekolwiek niewłaściwe myślenie, spokutuj z tego, zmień swoje poglądy, jeśli były niewłaściwe. Jeśli postrzegałeś Kościół instytucjonalnie, tak, albo spłycałeś jego znaczenie, spłycałeś, zanurz się w rzeczywistość, w całą rzeczywistość, która jest związana z imieniem Jezus. Żyj i zwyciężaj jako Kościół, bo prawdziwego Kościoła bramy piekielne nie przemogą.